Ponad osiemdziesiąt osób wzięło udział w trzeciej edycji ogólnopolskiego turnieju FIFA piętnaście, który odbył się dwudziestego szóstego lutego na basenie Perła w Nowinach. Udział w nim wzięli zawodnicy z całego kraju, na których czekały cenne nagrody.
Mieliśmy dwie grupy, seniorów i juniorów. W seniorach grało około, około sześćdziesiąt osób, w juniorach około dwudziestu. No i właśnie teraz się kończą finały, właśnie wyłaniamy najlepszego zawodnika. I jeszcze czekamy na finały seniorów, które się zaraz odbędą.
Jak pan ocenia poziom zawodników?
W tym roku jest chyba troszeczkę lepiej niż w zeszłym. Widzę, że zawodnicy trochę więcej trenowali i widać, że jednak jest delikatne zwiększenie tego poziomu.
FIFA piętnaście to kolejna odsłona popularnej serii gier komputerowych, które już od ponad dwudziestu lat bawią wszystkich fanatyków futbolu, umożliwiając im rozgrywanie wirtualnych meczów piłkarskich. Kryta pływalnia Perła gościła najlepszych w Polsce graczy już po raz trzeci. To właśnie tu ponad osiemdziesięciu graczy z Polski rywalizowało ze sobą przez cały czwartek.
Panie wójcie, jak pan ocenia e-sport?
No cóż, jest to taka dyscyplina, czy ja wiem, sportowa też na pewno. Na pewno jest to wirtualny sposób spędzania też czasu i, i wirtualnej takiej rywalizacji między zawodnikami. Dość ciekawy, prawda? Emocjonujący na pewno też. No ale tutaj też trzeba wiedzieć, gdzie jest ten, gdzie jest ta granica między rzeczywistością i tym światem wirtualnym. No i cóż, no taki znak czasów. Spędzamy wesoło na pewno czas na, w trakcie ferii i, i dobrze, że coś takiego się organizuje. Przynajmniej młodzież te, ma, ma możliwość spędzenia tego czasu tutaj, nie, nie gdzieś indziej, nie, nie w inny sposób, ale wspólnie, więc jak, jak najbardziej jestem też za.
Mecze wirtualne rozegrano w dwóch kategoriach wiekowych, do trzynastu lat i powyżej trzynastu lat. I tak w kategorii do lat trzynastu najlepszy okazał się Bartosz Dworzak z Kielc, dla którego była to już druga e-sportowa wygrana. Po raz pierwszy zwyciężył w minionym roku podczas turnieju odbywającego się w Kieleckim Parku Technologicznym.
Spodziewałeś się tej wygranej?
No, sądzę, że tak, bo już trochę umiem w to grać. Bracia też mnie nauczyły i dobrze idzie.
A długo trzeba trenować, żeby wygrać?
No, myślę gdzieś tak, że z około pięciu lat trzeba poświęcić na to, tak, żeby no, osiągnąć jakiś poziom.
W kategorii powyżej trzynastu lat bezkonkurencyjny okazał się Mateusz Wawrzycki, który zajął miejsce pierwsze.
No, a jak się okazało, zdołałem wygrać, także jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony. No i cóż więcej mogę powiedzieć.
Jak długo trzeba grać, żeby osiągnąć taki poziom, jaki osiągnąłeś ty?
No powiem tak, no trzeba poświęcić na to dość dużo czasu, ale najważniejsze jest, żeby grać cyklicznie, co jakiś czas, tam nie trzeba dużo, ważne, żeby po prostu czuć to, to w tej grze, no i efekty przyjdą same, rezultaty przychodzą same.
Warto podkreślić, że podczas ogólnopolskiego turnieju FIFA piętnaście można było nie tylko pograć w wirtualną piłkę nożną. Wszyscy zawodnicy, goście i kibice mogli też wypożyczyć gry planszowe, a także pograć na starych komputerach w strefie retro. Organizatorem turnieju był Gminny Ośrodek Kultury Perła w Nowinach oraz firma Games Up z Kielc, która dostarczyła sprzęt. Na zakończenie odbyło się uroczyste wręczenie pucharów i cennych nagród.